Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Życie na Filipinach. Spakowane. Wjeżdżamy. Gdzie? Zobaczycie potem. Witam serdecznie na pokładzie naszego statku naziemnego. Następna destynacja gdzie? What is the next destination? Carmen. <laughs> Oli. Bąbelek.
You want to drive?
No, zobaczycie potem, gdzie jedziemy. Ale myślę, że będzie fajnie i mam nadzieję, że obędzie się bez żadnych przeszkód. Mówi się o to, że samochód jest w trakcie rejestracji na moje imię i nie jest zarejestrowany na mnie jeszcze, tak? Jest zarejestrowany na poprzedniego właściciela i że mogą nam nie pozwolić wyjechać z wyspy. Jak tak się stanie, to po prostu samochód zostawiamy w porcie i, i no, no, popłyniemy normalnie, tak, bez samochodu. Jesteśmy już w Tubigon, kupiliśmy bilet, przyszliśmy coś zjeść. Bilet do Cebu z Tubigon pięć tysięcy peso. cztery tysiące sześćset dokładnie. Ja sobie wątróbkę biorę. Jeszcze drinki. O, o. Salamat. No jak bąbelki moje? Co? Ali się dopiero obudził. Musimy czekać, bo dopiero prom o piątej trzydzieści mamy, a jest druga. Choć jeszcze nie ma drugiej chyba nawet. What's time now?
Uh, maybe like almost two o'clock.
Almost two. No, więc trochę czekania mamy. <laughs> Jeszcze taką zupkę mamy z y, świnki. Ale dobra, wygląda, jakby sama woda była, ale w sumie dobra. Jakbyście kiedyś podróż potrzebowali podróżować do Cebu z Tubigon, to tutaj ceny od osoby. Fast catem. Przyjechaliśmy do rodziny Daniki, bo mieszka tutaj niedaleko. E, tata Daniki pochodzi stąd. No czekamy na prom, dużo nam czasu zostało, więc mówię, Danika mówi, chodź podjedziemy do rodziny, zobaczymy. Ten dom, w którym się wychowywał tata, już zniszczony jest. Także jesteśmy u rodziny.
Tak to wygląda.
Like she's sick, yeah. Like what? How you call this mentally? I don't
Yeah, no, że chora jest, no, mentalnie.
Yeah, she was. She's very good. Like she was helping a lot before.
To you?
Yeah, to my parents also.
To your parents?
Yeah, because I, I have this asthma when I was a baby, and she's paying with this bill.
Kid. Uh. Hello.
<laughs> Nasaag.
Padung sila Cebu.
It's your uncle?
Singko pa ang oras sa ilang
No? But you know him?
Naa lagi mo magpuyos Carmen day or
Oh, nami la mama. Oh.
Mo-bless na ba kay Bisaya?
Ay!
Bless. Mm. <laughs> Cała rodzina się schodzi, słuchajcie.
Uy! Kailan na ka?
Dili, do you want to talk to husband with Banday? Ito, English na ti.
Pag English
Ikaw ba? Talk, pangutan na, unsay pangan?
Kani, kani banday?
Oh, kailan na?
Pangutan na ba unsay pangan?
Ta pani, o której Danika mówiła, że bardzo pomagała rodzicom Daniki i Danice, jak Danika była mała.
Yellow.
Kailan na ka? Kailan na ka? O ka kay nundong?
Dai, yellow, yellow.
Oh, yellow.
Ah, yellow ko.
Ini mo mama.
Mama, tunako lagi. Akong papa si Papa Lito.
Nie pamięta.
Si Lito.
Oh, wala naman si papa.
Ikaw si Banday ay namista.
Ha?
Nie pamięta Danik. Chora pani teraz jest.
Marina.
A ty co robisz, Mąbel?
Ka- Kailan kang mama?
Ha?
Kailan kang mama?
Ikaw isa. Itong Marina nga gamay.
Si Marina.
Marina gud nga isa.
Ni magkuan day, dili magrashes og tubig. Iluhir mo ito kay basin magrashes ni.
Nampoy wife sa to.
Basin magrashes ni, labay na nato nang kuan diha. Kay basin magrashes ni ba?
I will change all the diaper.
Yeah, yeah.
Deng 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 deng.
Naniod na siya.
Ikaw nakate?
Aso kay nakahuna-huna mo anhiday.
Oo, okay. Makiglaro-laro yung gani kay kapos si kundo atoy laay.
O mo kani kay
Ay kumahapit na lang ta ato la.
No, tak to wygląda z zewnątrz. A tutaj szkoła z boku.
twenty naman na. Duha. Duha?
Przyjechaliśmy na... What island is that? This island.
Panggangan.
Panganan Island.
Oh, you're a vlogger?
Yeah.
Hello.
Jakiego pieska tu mamy pięknego. A Oliemu się już spodobał.
Daddy, go there.
No chodź, puchu.
Happy.
Jaki, jaki piękny piesek, ojej. Patrz, jaki grzeczny.
Where's the
O, takiego psa powinniśmy mieć. We should buy dog like this. Także, no czekamy na prom. Mówię, co będziemy tam siedzieć w porcie parę godzin, jak możemy pojechać gdzieś coś zobaczyć jeszcze. Jesteśmy na wyspie obok. What, baby?
Yeah, she can go.
You can go, but there is... Uh,
It's okay.
te wszy plażowe są. I don't know how to say in English.
It's like leaves.
Yeah, but they were no, but there is this, what is biting?
Crops.
Jak cię ugryzie, to no, like a lice, like a beach lice. Beach lice or something like that. Yeah. Gryzą, a tak jak ugryzą, to boli przez parę dni. Te wszy plażowe. What, baby?
Vanessa.
Mm. Plaża taka nieładna. Rybacka bardziej. <laughs> Jest super friendly, zobacz. O Jezu, mama. Spokojnie, Vanessa.
Taller than Ollie.
It's taller than Oli, have a look. O Jezu, jak on look.
I think he have lice because he want to eat me.
Maybe.
Hi.
Mm. Friendly. No. Okej, take him do misielkes. O, jaki ty piękny. Yes, baby?
Yeah, your picture when we there.
You want picture here? Okay, stand. Wait, co? Co tam napisałaś? Vanessa? What is this? You don't know. <laughs> No, jak widzi wodę, to od razu szczęśliwy i Vanessa to samo. Samochód zaparkowany, jeszcze Oliver kupę zrobił, Danika go przebierała, a tutaj pan nie mógł cofnąć. No i dzieciaki tam już czekają. <laughs> Cała rodzina. O Jezu. What do you want? No tak, już snaki.
Jesteśmy już na miejscu. Vanessa już płynęła raz z nami na Siargao. Remember when we, when we swim to Siargao? Like night, night boat, huh? You like, huh? Surigao. Surigao, and from Surigao then we go to Siargao.
Oh yeah.
A to jest pierwszy trip taki Olivera. O, już za bilety się wziął. Musi skasować swoimi ząbkami. Nie? Oliver is taking care of the tickets. Też jesteśmy już na łódce, czekamy. Snaki przynieśli my. <laughs> Tak? Chipsy. Tak?
He will chop.
No, kawałek wziął. <laughs> Oli, popatrz, co tam jest w telewizorze. Ha?
We're moving.
No. Pierwszy raz mamy taką wyprawę z samochodem, że się przemieszczamy na drugą wyspę. Powiem wam, że skomplikowane to nie jest, ale jest dużo takiej papierologii, jakiegoś zamieszania. Pierw tikety. Dobra, to kupiłem. Potem jakąś opłatę trzeba było wynieść. No i co ten się...
Okay.
A potem trzeba było jakąś opłatę tam zaraz przy tym biurze, yy, gdzie bilety sprzedają, wynieść. Nie wiem, co to było. Myślałem, że to jest mm, terminal fee, ale to jakaś, nie wiem, inna opłata. Potem jak wjechaliśmy, trzeba było zatrzymać się na parkingu i zapłacić terminal fee, czyli opłatę taką portową dla nas, dla czwórki. To tam sześćdziesiąt peso. Potem wjechaliśmy już na port przez drugą bramę, bo to już na porcie było, nie? Ten, przez, przez pierwszy ten gate security przejechaliśmy, ten terminal fee dla nas, tak? A potem drugi raz, drugi security i tam trzeba było opłatę terminal fee za samochód. sto dwadzieścia dziewięć peso ekstra. I potem trzeba było jeszcze z tymi dokumentami iść do Coast Guard, czyli to Straż Przybrzeżna, tak? I musieli podpisać, podstemplować, że zezwalają na to, żebyśmy się przemieścili na inną wyspę. Oczywiście trzeba było pokazać dokumenty do samochodu rejestracyjne. E, to jest to, co się bałem, bo samochód jest w trakcie rejestracji na mnie. Nie, <laughs> nie dostałem jeszcze żadnych dokumentów o tym, że jest zarejestrowany na mnie. I jest zarejestrowany do piętnastego marca, słuchajcie. Po piętnastego marca, jak nie dostanę dokumentów, że samochód jest zarejestrowany na moje nazwisko, no to nie można mi już samochodem jeździć.
I rejestracja jest na jeden rok. I w następnym roku znowu trzeba całą tą procedurę rejestracyjną zrobić, tak? Jakieś tam opłaty, no i czekać. Więc tyle, tak pokrótce. Tak? Oli się wyspał trochę w samochodzie, jak jechaliśmy, go bujało, brum, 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 bujało, a teraz będzie tu nam rozrabiał, tak? Tak! Tak? Zaraz pourywał chwyty, a... Danika, gdzie jedziemy?
What?
Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Pajama? Yeah?
Gdzie jedziemy?
I don't know what is that.
Where are we going?
Siberia.
Cebu. <laughs> Mały już tu urywać co. Widać. Nie. Urwie to, na bank, przeszkadza mu to. Za to się bierze Oliver tu. To mu przeszkadza.
Bintana daw siya.
Mm.
Asa man ka?
Tak wygląda klasa ekonomiczna. Na Fast Cat. Tam dalej jest biznesowa, ale różnica chyba w biznesowej nie jest duża. Może parę stówek ekstra. Bohol zostaje za nami. A tam jest ta wysepka, na której byliśmy. Tam troszeczkę widać. A tu jaka wysepka po drodze mijamy. Mały marucz. Mm. Cebu. Oli? Okej? Vanessa? Szalone miasto. Przez jakieś slumsy się przebijały. Musimy też się zatrzymać, żeby coś zjeść. Zatrzymaliśmy się przed hotelem coś zjeść. Bąbelek tu ze mną siedzi. Danika poszła wybrać jakieś rzeczy dla nas. Sporo osób.
<laughs> Co, bąbelek? Aj. <laughs> Co tu się dzieje? Takie buziaki. Did you choose something for me also?
No, I don't know what you want.
No so take something. So you took only food for you? For, for Oli, Vanessa and you? Oh, you're very great.
I don't know what you want.
So take something like uh, pork, maybe. Uh, maybe.
Legs.
What?
Okay.
What?
Legs.
What legs?
Uh, chicken.
Maybe.
How about uh, liver?
Yeah, also liver, some pork, yeah. Perfect girlfriend. Przyszła, wzięła dla siebie już. Tutaj Danika zamówiła nam ten, to barbecue. Proszę bardzo, barbecue w Cebu City. <laughs> Rodzina Szpakowskich na obiad poszła. Powiem wam, że to barbecue naprawdę dobre. Dużo lepsze niż jak w Carmen kupujemy. No ale droższe też. Szpaki na obiedzie. Dziewczyny zaczepiają Olivera.
Hello, Bibi! Musta man na, Bibi? Kasabot ka, Bibi?
Sorry. Dojechaliśmy, dotarliśmy już na miejsce. Dziewczyny już czekają, trochę było komplikacji, ciężko było znaleźć, ale jest. Tak się nazywają te rezydencje. O, a to jest budynek. West Jones Residence. Okay. Excuse me. <laughs> Mały znowu kupę zrobił. Trzeba szybko iść do pokoju i przebrać. Jesteśmy już w środku. Danika z małym. Znowu żółte światło. It will be uh, yellow, you know, video again.
Maybe you can on some lights.
Mm. Mario. Dobra. <laughs> Tak to wygląda. Takie ma małe kondominium, tak? Jakieś szaf szafki, no dobra. I łazienka. Ups. No. Tak to wygląda.
Mieszkanie w bloku na Filipinach. Jednopokojowe. Mhm. I chyba balkon jeszcze jest. Jeszcze nie ma. Nie ma. Nie ma. Jest tylko widok na Cebu. Otworzymy. I taki widok mamy w nocy z okna. Tamte góry kiedyś zwiedzałem, te górki. Tam się kiedyś ziemia obsypała. No. Cebu nocą. Oliver już się zabiera do papierków. Zamkniemy, niech się nam tu ochłodzi trochę, bo jest dosyć gorąco. Tak, Vanessa? Mommy, you will unpack us? Or you want me to go down to, to, to the car to get things?
Just get things first.
Yeah?
Yeah.
Okay. You tired?
Go soon.
Danika zmęczona.
Here. I will sleep here.
I will sleep there.
I will sleep.
<laughs> What you said?
I will sleep.
I will sleep.
I will sleep.
<laughs>
You are bigger now.
Okay.
Sleep there, Mommy and Oliver.
Okay.
Now.
<laughs> Się wygłupiają. Okay. Chciałem jeszcze bardzo podziękować wszystkim tym, którzy złożyli mi życzenia urodzinowe, wysłali do mnie wiadomość, napisali komentarz. Jest mi bardzo, bardzo miło. Mimo że nie jestem za bardzo szczęśliwy z tego, że skończyłem czterdzieści cztery lata, ale za życzenia bardzo dziękuję. Dzięki wielkie. Oli, jaki szczęśliwy robaczek, tak, patrzcie. <laughs> Tak. Wow, Oli. Popatrz. Oli. No i co? Przed chwilą się tu z Vanessą wygłupiali, ale Vanessa poszła prysznic wziąć. A ja powinienem film wstawić <laughs> dwadzieścia minut temu, jeszcze nie mam, nie miałem czasu. Tak, ale pójdzie pewnie o jedenastej, no godzinę później. Tak, ale? Family time teraz, tak? Bąbelek kochany! Tak. Jaki ty piękny jesteś, ha?
Wow. A jakie ty masz zabawki? Bombę.